Witam Cię serdecznie na dzisiejszej medytacji. Mam na imię Martyna i zabiorę Cię w podróż w głąb siebie i w głąb wdzięczności. Będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał, wciśniesz dzwoneczek i dasz łapkę w górę. Dzisiejsza medytacja będzie medytacją wdzięczności. Pomoże Ci poczuć wdzięczność i radość. Oczyści Cię z negatywnych emocji i zabierze w piękną podróż w głąb siebie. Usiądź wygodnie. Może to być siad skrzyżny lub dowolny wybrany, wygodny dla Ciebie siad. Wyprostuj plecy, opuść ramiona, a dłonie ułóż wygodnie, tak aby wnętrzem skierowane były ku górze, aby energia mogła swobodnie przepływać przez całe Twoje ciało. Teraz już zamknij oczy, jeśli wcześniej były otwarte, i przez chwilę spokojnie oddychając, wsłuchaj się w siebie. Poczuj, jak Twoje ciało ciężarem dociska do podłoża, jak z każdym oddechem jest nim coraz bardziej spójne. Z każdym oddechem staraj się poczuć siłę tego ucisku, siłę grawitacji. Niech Twoje ciało staje się miękkie. Poczuj, jak się rozluźnia. Poczuj, jak odpływa całe nagromadzone w Tobie napięcie. Oddychaj głęboko, w swoim tempie.
Skup uwagę wyłącznie na oddechu, wyłącznie na ruchu powietrza, na ruchu klatki piersiowej. Nie skupiaj uwagi na przeszłości, ani nie wybiegaj myślami w przyszłość. Staraj się, aby rytm tej medytacji współgrał z Twoim oddechem. Dostosuj go do własnych potrzeb i poczuj, jak na wdechu wypełnia Cię przypływ dobrej energii, a negatywne emocje uchodzą z Ciebie wraz z każdym wydechem. Poczuj, jak oddech przemieszcza się po Twoim ciele, jak wypełnia każdą komórkę Twojego ciała. Pozwól mu na swobodę i nie spinaj ciała. Nie wykonuj gwałtownych ruchów. Niech rozluźnione ciało w rytmie oddechu przejmuje kontrolę nad tą chwilą. Pomyśl teraz o wdzięczności. Skup uwagę na tej jednej emocji, na poczuciu wdzięczności. Niech umysł sam podpowie Ci obrazy, z jakimi kojarzy Ci się to słowo. Być może jesteś wdzięczny za zdrowie, za swoje zdrowie, swojej rodziny, przyjaciół, może za zdrowie swojego zwierzaka. A może jesteś wdzięczny za rodzinę, za ludzi, którzy Cię otaczają, wspierają. A może odczuwasz wdzięczność za dobrą pracę, pracę, która daje Ci godny byt, która jest Twoją pasją i w której się spełniasz. Czym jest dla Ciebie wdzięczność? Być może to coś miłego, co Ci się dziś przytrafiło. Może to spotkanie przyjaciela albo pyszna kawa o poranku. A być może czujesz wdzięczność doświadczenia tej chwili. Wdzięczność za możliwość praktykowania tej medytacji, za czas poświęcony sobie i za dobroć, jaką sobie teraz okazujesz, kiedy dbasz o siebie i swój dobrostan. Poszukaj wewnątrz siebie powodów do wdzięczności.
Wdzięczność to jedna z najpiękniejszych emocji, jakie może odczuwać człowiek. Jest piękna, ale jest też pomnażalna. Im więcej jej w sobie mamy, tym bardziej w nas wzrasta. Im więcej zauważamy dobra i powodów do jej odczuwania, tym więcej pojawia się jej w naszym życiu i tym więcej spraw, za które możemy być wdzięczni. Tych małych i tych większych. A teraz pomyśl o tym, co cię otacza. Może to być dom, mogą to być osoby w twoim pobliżu, a może to miejsce, w którym jesteś, przyroda, która jest blisko ciebie. I poczuj wdzięczność za te wszystkie okoliczności, za możliwość przebywania w tym miejscu. Radość z otoczenia, śpiewu ptaków, może miękkiego łóżka, na którym teraz leżysz bądź siedzisz. Być może wdzięczność za ciepłą dłoń bliskiej osoby. Cały czas oddychaj rytmicznie i pozwól, by umysł swobodnie prowadził cię przez tą medytację. Medytację wdzięczności. Pozwól mu na wędrowanie. Pozwól, aby wdzięczność rozchodziła się po twoim ciele z każdym wdechem. Poczuj, jak jej ciepło rozlewa się po ciele, jak jasność rozpromienia myśli. I niech to poczucie wzrasta w tobie z każdym kolejnym wdechem. Niech przepełni cię wdzięczność. A teraz skup uwagę na oddechu, na spokojnym, głębokim wdechu i długim wydechu. Skup się na tym procesie. Poczuj wdzięczność za ten czas.
Powoli otwórz oczy. Niech uczucia, jakie zauważyłeś, i wdzięczność pomnaża się w Twoim sercu i towarzyszy Ci przez resztę dnia. Niech wdzięczność towarzyszy Ci w dniach następnych. Dziękuję Ci bardzo za tę praktykę. Namaste.